W równoległoboku ABCD przedstawionym na rysunku kąt alfa ma miarę 70 stopni. Wtedy kąt beta ma miarę. Kąt alfa ma miarę 70 stopni. Idziemy tutaj pod kątem prostym do boku AD, pod kątem prostym do boku CD i tu jest szukany kąt beta. Spróbujmy rozważyć sobie trójkąt. Na pewno jest to trójkąt prostokątny. Zaznaczmy kąt prosty. No więc suma kątów wewnętrznych trójkąta musi wynosić 180 stopni. 90 dodać 70 i brakujące ile? 20 stopni. Mamy pierwszy trójkąt. Też jest to trójkąt prostokątny. No i z własności równoległoboku wiemy, że ten kąt również ma 70 stopni. Kąt 70, 90, zatem tutaj mamy 20. Jesteśmy coraz bliżej w rozwiązaniu naszego zadania. Myślę, że zadanie już można swobodnie zakończyć, jeśli będziemy pamiętali o podstawowej własności równoległoboku. Zobaczmy. Jakaż to jest własność tego równoległoboku? Jeśli masz kąt alfa, jeśli masz kąt beta, to przecież tutaj zawsze możesz dopisać kąt alfa i powiemy, że alfa plus beta jest równe ile? 180 stopni. Zatem popatrzmy na nasz kąt, jeden i drugi. Pierwszy kąt to jest 70, drugi kąt to jest ten cały. Więc zapiszemy sobie nasze równanie, że 70 stopni, ten pierwszy, dodać ten drugi, 20 i 20 to 40, dodać beta, musi razem dać 180 stopni. 70 dodać 40 to 110. Poprzenosimy na strony. Beta to jest 180 minus 110, wychodzi nam 70 stopni. Czy mamy taką odpowiedź? To jest odpowiedź B. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.